Raz, dwa, trzy i... Nadszedł na zabawę już czas. Ah! Nadszedł na zabawę już czas. Su, bingo, Ironii. co że hej! Tu i tam z Mopsikami <śmulity> cały dzień, bo... Nadszedł na zabawę już czas. Psie fotki! Uh! Ah! <śmulity> Znalazł aparat fotograficzny. Tak! Możemy potrenować robienie zdjęć przed pierwszym dniem w Pupilkowie. Tu tam będą nam robić zdjęcia? Tak! I powieszą je potem na ścianie. Dzięki temu wszyscy będą wiedzieli, kto jest kto. Tak! Habs z wami potrenuje. Teraz Habs musi odpowiednio ustawić światła. Przećwiczę luzatki wygląd na moją fotkę. A ja przećwiczę idealny psi uśmiech. Ja za to wymyślę słowo, dzięki któremu się uśmiechnę. Co powiesz na słowo ser? Jak mówię ser, to od razu głodniej i robię dziwną minę. O papą. Ser! Widzicie? Kto pierwszy pozuje? Uuu! Wow. Dobra, bingo. Bądź luzakiem. Wo! Czy to jest idealny uśmiech? Um, nie. Chyba wymyśliłam doskonałe słowo do uśmiechu. Uwaga! <laughs> Ziemniaki! Wiesz, zróbmy drogą tubę. O! Bańka? Te zdjęcia coś nie wyszły najlepiej. Ja też to kiedyś ćwiczyłam i chyba mogę wam pomóc. Wow! Pamiętasz, jak nauczyłeś się tej sztuczki na mopsiorolce? Podwójny zakręcony psiad? Tak! To było tak jest super! Roli, wyobraź sobie wielkiego słonia w śmiesznej różowej spódniczce. <grymka> wielkiego słonia? <grymka> w spódniczce? Ale numer! <grymka> Mam idealne słowo, dzięki któremu się uśmiechniesz. Imię twojej właścicielki. Ale doskonałe fotki wyszły. Teraz już wiemy, co robić, gdy będziemy pozować w pupilkowie. Dzięki Kiciu. Żaden problem, ale trzeba zrobić jeszcze jedno zdjęcie dla przyjemności. Zdjęcie rodzinne! Zdjęcie rodzinne! Zdjęcie rodzinne. Oglądaj Bingo i roli w akcji w Disney Junior.